Z Ewangelii według świętego Jana. Maria zaś wzięła funt pachnącego i drogiego olejku nardowego, namaściła nim stopy Jezusa, po czym wytarła je własnymi włosami. Szczęść Boże, kochani, witajcie bardzo serdecznie. Te ostatnie dni, które przeżywamy razem z Jezusem, ostatnie dni Jego ziemskiego życia także, to jest niezwykły czas. Czas, który pokazuje nam bardzo ważne lekcje. Dzisiaj zobaczcie, słyszymy o tym, że Maria wylała bardzo drogi, wręcz drogocenny olejek nardowy, którym oblała nogi Jezusa i zaczęła włosami je wycierać. Oburzył się bardzo na to Judasz Iskariota, który powiedział, że można przecież było te pieniądze ze sprzedaży tego olejku wydać na ubogich. To było trzysta denarów. To jest mniej więcej jedna roczna pensja, więc wyobraźcie sobie, jak drogi musiał być rzeczywiście ten olejek. Jak drogocenny, jak niezwykły. Maria nie boi się, zobaczcie, poświęcić tyle dla Jezusa. Że ona w jakimś stopniu chciała to dać Jemu. Chciała dać Mu to, co najcenniejsze. Kochani, ważne jest to, żebyśmy sobie uświadomili, co my dajemy Bogu, bo On dał nam wiele. Wchodzimy teraz już od jutra w święte Triduum Paschalne. Będziemy przeżywać tajemnicę męki, śmierci i zmartwychwstanie Jezusa. Bóg oddał za ciebie życie i to naprawdę to zrobił. To nie jest żadna przenośnia, to nie jest żadna, yy, żadna bajka, żadne ładne opowiadanie, prawda, chrześcijan po to, żeby uwiarygodnić cokolwiek, tylko to jest prawda, że Bóg oddał za ciebie życie. Co ty jesteś w stanie dać Bogu? Co jesteś w stanie poświęcić ze swojego życia? Tak, żeby dać Mu właśnie to, co najcenniejsze. Żeby dać Mu to, co jest drogocenne, co jest wartościowe Jego samego.
Kochani, życzę Wam dobrego Triduum Paschalnego. Błogosławię Wam z serca. Niech to będzie czas, kiedy naprawdę będziecie przechodzili Paschę z Jezusem, kiedy Bóg będzie Was wyrywał z tego wszystkiego, co tak po ludzku patrząc może się wydawać jakieś trudne, jakieś yy, śmiercionośne dla nas. Przejdźcie przez te wszystkie doświadczenia razem z Nim. Wejdźcie do grobu i pozwólcie się z niego wyprowadzić. Z Panem Bogiem.